Wygląda to niepozornie w kamerze, ale jest to bardzo duży kamień, okrągły i podparty może takim malutkim kamyszkiem. I to trudno aż w to uwierzyć, to, że to stoi ileś tam, nie wiem, tysięcy, a może milionów lat. Aż strach pod to podejść, że może się omsknąć i może być dojść do nieszczęśliwego wypadku. I takich kamieni jest tu dookoła pełno. To nie jest tylko ten jeden. Taka area może, nie wiem, paręnaście kilometrów kwadratowych. Kamień w kamień ułożone, jak gdyby ktoś specjalnie to ułożył, jak gdyby ktoś specjalnie to ulepił. Jedne kuleczki na drugich leżą. Duże głazy. Dlatego nazywają się to diabelskie kuleczki. Wyglądają to jak diabelskie kuleczki. Piękne miejsce. Australia terytorialnie jest olbrzymim krajem, a zarazem ma tylko dwadzieścia sześć milionów mieszkańców. Na jeden kilometr kwadratowy przypada zaledwie trzy osoby. Większość terenu Australii jest niezamieszkane. To miejsce znajduje się czterysta kilometrów na północ od Alice Springs. Po drodze można spotkać tylko jedną stację benzynową i może jeden pub. W każdym razie nie można porównywać Australii do Europy. Byłem w tym miejscu parę razy. Za każdym razem mile wracam.
Jest tu cisza i ciągle ta sama pogoda. Ciepło albo gorąco i przeważnie bez deszczu. Niebo zawsze błękitne, a gwiazdy w nocy są tuż, tuż tylko ręką sięgnąć. Nie ma żadnych świateł dookoła. Chodząc pomiędzy tymi kamieniami, zdajesz sobie sprawę, że ten świat jest naprawdę staruszek, a nasze życie trwa chwilę. Dziwne są te kamienie, głazy, w dziwny sposób, jak gdyby poukładane. Nikt tego nie układał, samo powstało i tylko czas zrobił swoje. Miejsce to odwiedza dużo ludzi. Tylko jedyny warunek, trzeba jeździć dobrym stanie technicznym samochodem, gdyż odległości są bardzo duże, a z ewentualną pomocą drogową nie jest za wesoło. Też trzeba wspomnieć o łączności telefonicznej, której często nie ma. Wiadomo, to jest pustynia. Proszę bardzo. Kulki. Diabelskie kulki. Leżą jedna na drugiej bez mała. O. Teraz są to olbrzymie kule. Nie kulki. Są kule. Ważące moim zdaniem po trzydzieści albo i więcej ton. Przecież ta kula, ten kamień po prawej stronie. Popatrzcie, ten kamera jest pod poziomo do ziemi. Proszę zobaczyć, ta kula jest, opiera się prawie że na niczym. Przecież tu nic nie ma. Prawie że pod spodem. Jakimś cudem to jeszcze się trzyma. Idę zobaczyć z drugiej strony. Tą kulę obejdę z drugiej strony. O. Tu.
Ta kula z drugiej strony jest tak samo. No z tej strony troszeczkę jak gdyby stabilnie, ale czasami to aż wbrew, wbrew fizyce, że przecież ta kula się na niczym nie opiera. Tylko na takiej malutkiej powierzchni, może, może metr kwadratowy, a kula jest olbrzymia w porównaniu do podstawy. Ten podwójny, jak gdyby, mi to przypomina małego grzybka, takiego prawdziwka, jeszcze dobrze nierozwiniętego. Idę zobaczę, o co tu chodzi. Dlaczego one tak się wszystkie uparły i sobie po prostu tak powchodziły jedna na drugą. Te kamienie jedna na drugim siedzi. Nie wiem, o co tu chodzi. Metr, dwa, trzy, z pięć metrów wysoki. Pięć metrów wysoki, szerokości będzie z raz, dwa, z trzy metry. Pięć na trzy, to tak bez więcej można sobie tylko wyobrazić, ile kilogramów ten kamyszek waży.
Charakterystyczną rzeczą dla środka Australii jest czerwony kolor piasku i skał tam się znajdujących. Kolor czerwony jest wskaźnikiem dużej ilości żelaza na tych terenach. W zasadzie tylko obszary kraju położone blisko linii brzegowej z oceanami są zielone i zdolne do upraw rolniczych. Środek i północno-zachodnie olbrzymie tereny kraju to pustynia. Pustynne tereny też przynoszą wielkie korzyści dla kraju, gdyż są one bogate w żelazo, węgiel, opale, złoto, uran i tym podobne. Ludzie też tu mieszkają, ale raczej ci, którzy poszukują pracy w kopalniach czy w turystyce. Jedna rzecz pewna. To miejsce, jak i inne pustynne tereny, są ciekawe, ładne, ale nie każdy byłby zadowolony z pobytu w odizolowanej części od życia w mieście.